Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam na kolejną bitwę tygodnia. W tym odcinku zabójca Mubu. Zabójca Mubu z klanu Odium. Yy, pozdrawiam klan Odium. Pamiętam nawet kiedyś dawno temu, że mnie zapraszaliście. Yy, więc klan wydaje mi się, że powinien jest strong. Bitwa ta nie ma żadnego mega spektakularnego może wyniku. Co prawda jest to to M K na obiekcie sto czterdzieści, którym właśnie zabójca Mubu jeździ. Ale pokazuje świetny gameplay. Po pierwsze, ratuje moją wiarę w ludzi. pięćdziesiąt pocisków podkalibrowych zwykłych za srebro. Żadnego golda, żadnych... No, burzaki to akurat... No, co kto lubi, ja bym miał burzaki. Jakieś tam. Ale żadnego golda i pokazuje, jak można sobie świetnie poradzić bez strzelania goldem, a używając własnego skilla. sto czterdzieści jest dziesiątką ruską, jedną z trzech w sumie, ze średnich dziesiątek. Cechuje się tym, że ma niesamowicie dobrą celność podczas ruchu i jest niska, ma chyba najlepszą depresję spośród tych trzech, tam jeden czy dwa stopnie więcej. No i jest po prostu strong, to jak to ruska, ruski, ruski med, musi być trochę O P. Strzela co pięć czterdzieści cztery setne sekundy, więc jest jeśli chodzi o armatę dobre. Hmm. <laughs> Wieża Tigera, dwieście siedemdziesiąt jeden. Co to może Tiger robić w ogóle? Strzelanie po gąskach, no ja już teraz widziałem i naprawdę strong skill. A celowanie na sto czterdzieści... Ja bym chciał wiedzieć, co ty na nie masz zamontowane, bo jak sobie kiedyś zrobię sto czterdzieści, też taką chcę. Ja osobiście mam obiekta czterysta trzydzieści, liczyłem na to, że jego niewidzialność i jego pancerz coś dadzą. Nie wyszło mi to chyba na dobre, ale T pięćdziesiąt cztery już wkrótce, więc tylko patrzeć. Tutaj sprytnie zdejm-, próbuję zdjąć gąskę V T czterdzieści pięć zero dwa B, żeby już się unieruchomić. Niestety, nie jest to takie proste. Na pierwszym strzale się to udało, potem naprawił i już potem i już było gorzej. Ale jak na razie nie chce się obrócić na bok, to nie ma problemu. Czapka O P. E, tam nie prabiał. Co ten, co ten narrator może wiedzieć? Czapka, czapka V T czterdzieści pięć zero dwa ma tyle samo co cała jej wieża, zdaje się, że więc sto osiemdziesiąt, jeżeli dobrze kojarzę. Yy, I w ogóle trafienie w tą czapkę jest trudne. W ogóle cała ta fałka z przodu, odkąd dostała buffa i ma dwieście pancerza z przodu, robiła się strasznie, strasznie, wręcz cholernie ciężka do przebicia.
Co prawda w side scraper w niej, jej wchodzi, ale nie jest to takie oczywiste. R H M oczywiście, no. Mam grubą rurę i jestem fajny, bo strzelam po siedemset, co się, tak strzelam po siedemset, co coś osiemnaście sekund, nie mam żadnej depresji, jestem zarobisty, pojadę sobie na pierwszą linię. Co za ludzie. Mordę jeża, nigdy się niektórzy nie nauczą. Sprytnie zabójca zmienił flankę, o czym wspomniałem. Sprytnie zmienił flankę, zobaczył, że tam już nie bardzo było co zabijać, więc przyjechał tutaj, jako że tutaj się zrobiła ciężka, ciężka sytuacja. I tutaj chyba jest łatwo, ładnie widoczny ten, ten jednak niewielki, ale plus yy, tego, co ma sto czterdzieści do operowania, czyli ten jeden czy dwa stopnie depresji więcej w stosunku do czterysta trzydzieści czy sześćdziesiąt dwa. E siedemdziesiąt pięć aż ucieka, Officer Redneck. Proszę. <laughs> Co my tu widzimy? trzy tysiące pięćset dymiarzu już, tak do tej pory. Próba strzelania w czapki, ale to czapka jak pancerze. Strzał w wieżę z hita. Jakim trzeba być niedorozwojem? Żeby strzelać, żeby trzysta P N brakowało i trzeba strzelać mieć czterysta, jak pancerz sto. Tutaj niesamowicie dobry manewr. Więc po strzale jak pancera już stwierdził, że przyjmie tego jednego hita nawet od T siedem pięć, ale wyjedzie i już zablokuje jak pancera, żeby mieć już możliwość ogarnięcia go. W międzyczasie zabije E siedem pięć. Świetnie, naprawdę, bardzo dobrze pomyślane. Zajechał jak pancera na jego przeładowaniu i był bezbronny wręcz. pięćdziesiąt, trzynaście dziewięćdziesiąt to też jest żaden problem dla dziesiątotierowego ruskiego meda. Tutaj widzę na autocelowaniu, ale faktycznie przy takiej celności i takich odległościach może to nie jest głupi pomysł. Ja tego nie używam, ale kto to lubi. Tutaj troszeczkę problemów, no bo jednak jest siódmy. Ale spieprzył robotę. Tutaj świetny strzał w ruchu. Pierwsze kółko Isa, Isa siódmego przyjmuje. No z tym, że ta warstwówka na bokach ruskich ciężkich czołgów to jest momentami bzdura. Wykańcza Isa siedem. pięć tysięcy trzysta dymiarzu, pięć fragów. Zabójca Mubu. Myślę, że pokazał teraz klasę. Yy, manewr wyjazdu na jak pancera po jego strzale, mimo że obok stało jeszcze siedemdziesiąt pięć i trzynaście dziewięćdziesiąt. Yy, był świetny. Teraz nawet, jeżeli ktoś zwrócił uwagę, omijał kamień, ponieważ... Dlaczego? No, jakby jeżeli pojechałby prosto, to to jest bardzo łatwe do przewidzenia, tak? Yy, więc po prostu cisnąć najbliższą drogą po Yy, tak, Arta już sobie pomyślała, że on tu wjedzie, skręci sobie w prawo tutaj, tak jak teraz. Więc po drodze można go przechwycić, póki się jeszcze... Dopiero co zniknął, więc można sobie strzelić, że tak powiem, na pamięć. I ten przejazd, że tak powiem, mógłby mu uratować życie. To że akurat Arta, co prawda akurat Arta nie strzeliła, ale diabli Artę wiedzą. Jak na razie wydinkane parę, parę ładnych strzałów. Rysy już troszeczkę... Część rys zniknęła. Większość strzałów bierze. Aż ta celność w ruchu po prostu odwróci się, strzela. Cyk. Strzał w czapkę. Rykoszet. No sto trzynastka troszeczkę przyfarciła teraz tym drugim strzałem. Nie ma co ukrywać. I teraz nie bierze już żadnego ryzyka, nie chce, nie chce, żeby drużyna straciła kolejną lufę, czyli, czyli w sumie jego pięć H P to już nie jest coś, z czym można dyskutować. sto trzynaście z burzaka. Nawet nie zauważyłem tego wcześniej. Tutaj strzał w ogóle nie trafiony, nie, nie, nie przebity, nie nic. I zostało piętnaście strzałów, więc no, no, ostrzelał się troszeczkę nasz zabójca. Bitwa naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobra, pokazująca niesamowitego skilla zabójcy. Hmm. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? No, wynik może nie jest jakiś mega O P, bo można zrobić na dychach dużo większe dymyże, ale samo ogranie i rozegranie tej bitwy przez zabójcy jest, że tak powiem, yy, idealne. Idealne wręcz. Bitwa naprawdę na miarę, na miarę unikumów statystycznych. Oczywiście masterka, no bo jeżeli by nie było masterki to coś takiego, to stwierdziłbym, że W O T jest zły i, i kłamliwy i oszukańczy i źle czyni. Duży kaliber, oczywiście Top Gun, stalowa ściana. pięć tysięcy osiemset dymiarzu. Eee, tak, bo jeszcze arta, tak. pięć tysięcy osiemset dymiarzu, tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem expa. Dymiarzu oczywiście najwięcej. Tak, najwięcej. O, T czterdzieści cztery, jaki bohater. Można było na niego liczyć, ale przeżył do końca. Nie ma to tamto. Dobra, raport szczegółowy może. trzydzieści siedem strzałów oddanych, trzydzieści dwa trafienia, trzydzieści sześć penetracji. Bardzo, bardzo do... dwadzieścia sześć penetracji. Więc myślę, że wynik jest dość, dość dobry, nawet bardzo dobry. cztery tysiące sześćset dwadzieścia obrażeń zablokowanych przez pancerz, z czego z tysiąc sto przez jak pancera jest to z tego jego debilnego hita. Jezu, jak mnie to wkurza. sześć czołgów spotniętych, jedenaście uszkodzonych, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem uszkodzeń po obserwacji. Jest to E siedem pięć Tiger dwa.
Nie wiem nawet, kiedy to się wydarzyło, ale to już nie ma znaczenia. Yy, smutny jest fakt, że jeżeli by nie miał premki, to nie by nie wyszedł na tej bitwy na plus. No, robiąc taki wynik, nie wychodząc na plus, no to już trzeba naprawdę... No ja nie wiem, co trzeba robić. Wszystkimi strzałami, strzałami trzeba przebić. No to troszeczkę taki, troszeczkę taki impossible, bym powiedział. Dobra, to w sumie tyle. Gratulacje świetnej walki, panie zabójco Bumbu. Yy, I cóż, mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Yy, zapraszam was na kolejne filmiki i bitwy tygodnia między innymi. Yy, dzięki serdecznie za oglądanie i do, do zobaczenia na polu walki.